Cześć Tosia! Cześć, cześć wszystkim! Wracamy z kwiaciarni z Tosią, Karola jest na szkoleniu. No i cóż, tak się stresowałem tym wyjściem, że zapomniałem w ogóle okularów ze sobą, <clears throat> z tego wszystkiego. No bałem się, że czy dobrze na pewno czy na pewno dobrze to się ubiorę, czy nie będzie za ciepło, czy nie za zimno i tak dalej, i tak dalej. No i przez okulary po prostu, przez brak okularów nie widzę nic. Dzisiaj w ogóle chciałbym z Wami porozmawiać na temat zmian. Dlaczego zmiany są trudne? Dlaczego ja nie lubię zmian? I dlaczego zawsze mam z nimi problem? No to cóż, dlaczego zmiany są trudne? Wiesz co, jednym z takich największych błędów, jakie popełniałem podczas odchudzania, było popadanie w skrajności, ale generalnie to też te skrajności nie są wynikiem tego, że ja po prostu tak sobie wymyślałem. Ja po prostu należałem do pewnych grup. A jakie to były grupy? No to były grupy, które przede wszystkim były na mediach społecznościowych. I najgorsze jest to, że właśnie... No pięknie. Wiesz co, generalnie zmiany dotyczą każdego z nas i one mogą być mniejsze, mogą być większe, ale zawsze w jakiś sposób będą miały przełożenie na twoje życie. I ja w pewnym momencie mojego życia przeanalizowałem, dlaczego ja się w ogóle boję zmian. Dlaczego często nowe przedsięwzięcia w moim życiu odkładam na później. I zauważyłem, że prokrastynacja u mnie wynika z lęku. Z lęku przed konsekwencjami pewnych zachowań. Czyli na przykład jeżeli mam do zrealizowania jakiś projekt, to może być tak, że odkładam na później ten projekt, ponieważ boję się wyniku końcowego. Boję się, że zderzę się ze ścianą w pewnym momencie i doprowadzi to do negatywnych emocji, do negatywnych myśli. Negatywne myśli przełożą się na negatywne emocje, a negatywne emocje przełożą się z kolei na zachowania, które nie do końca będą również w pozytywny sposób odbierane. Czyli na przykład może być tak, że boję się wyniku końcowego w postaci na przykład, nie wiem, projektu, który dotyczy zmiany nawyków żywieniowych. Robię na przykład kurs i boję się, że nikt go nie kupi. I wtedy to przełoży się na moje negatywne odczucia wobec tego, co robię, wobec mojej pracy, wobec mojej osoby. To z kolei będzie miało przełożenie również na emocje, na przykład smutek, na przykład gniew, frustrację, lęk, co będzie dalej, a to z kolei przełoży się również na przeróżne zachowania. Czyli na przykład zacznę zajadać emocje. To jest oczywiście taki przykład, ale chciałbym Ci w pewien sposób uzmysłowić, w jaki sposób może działać ta prokrastynacja. I te zmiany dotyczą przeróżnych zachowań i być może właśnie w Tobie również ten lęk przed zmianą jest. Ja na przykład teraz, jeśli chodzi o przeprowadzkę, również mam pewien rodzaj lęku, bo boję się, że być może się okaże, że na przykład moja właścicielka mieszkania, przesympatyczna osoba, na przykład zobaczy, że jest coś nie tak. Ja będę miał później z tego tytułu wyrzutu sumienia, że nie dopilnowałem czegoś, że nie oddaję mieszkania w takim stanie, w jakim przyjąłem to mieszkanie, chociaż jestem przekonany, że tak jest, ale to wynika z przeróżnych jakichś tam przekonań w moim życiu, że musi być idealnie, musi być wysoko postawiona poprzeczka. I te zmiany po prostu dotyczą. Ja jestem też osobą, która przywiązuje się do ludzi, przywiązuje się do miejsc, jestem mega sentymentalny i mam z tym również problem, że ciężko mi się zaklimatyzować tak od razu. Ale to samo dotyczy zmian zachowań konsumenckich, zmian nawyków żywieniowych, bo zauważyłem, że bardzo często moi klienci, z którymi pracuję indywidualnie, też traktują to jako taką ostatnią deskę ratunku, że oto teraz, skoro korzystam z usług psychologa, to jest taka ostateczność, że nawet nie mówi się często o tym swoim najbliższym, no bo psycholog, ja tylko chcę schudnąć, no to psycholog, ale okazuje się, że tak, że psycholog często jest tym ostatnim elementem tej układanki i warto wtedy sięgnąć po taką poradę psychologiczną, psychodietetyczną i wreszcie uporać się z przekonaniami, które towarzyszą nam przez większość życia. I oto na ogół jakaś taka banalna rzecz, typu na przykład, nie wiem, wysoko postawiona poprzeczka, jeśli chodzi o kwestię zawodową, przekłada się na rezultaty, jeśli chodzi o odchudzanie. No bo na przykład nie dajemy sobie rady, a jesteśmy nauczeni tego, że trzeba zapierdzielać, ale jeżeli my nie widzimy wyników, no to w takim razie coś jest z nami nie tak, jesteśmy do bani, nie potrafimy schudnąć, więc jesteśmy nauczeni w ten sposób działać, że jak jest źle, no to może warto by wtedy było sięgnąć po jedzenie, żeby na chwilę zapomnieć. I zmiany dotyczą każdego z nas. Nie jest łatwo. I jeżeli ty do tych osób się zaliczasz, to po prostu odpowiedz sobie na pytanie, dlaczego ty tak naprawdę boisz się zmian, bo takie bezrefleksyjne stwierdzenie nie lubię zmian często doprowadza do przeróżnych innych takich rzeczy, z których sobie nie zdajemy sprawy. Na przykład osoby, które nie lubią zmian i tkwią w związku toksycznym. To są być może osoby, które właśnie mają paniczny lęk przed nowym, ponieważ są tak przyzwyczajeni do związku, w którym tkwią, a nie ma żadnych benefitów płynących z tego związku. Czyli wolimy być w miejscu pracy, które jest dla nas toksyczne, które jest dla nas męczące, które nas niszczy, które powoduje mnóstwo frustracji, boimy się szefa, nie chcemy tam pracować, czujemy, że jesteśmy po prostu wykorzystywani, jest wyzysk na nas. Z drugiej strony jesteśmy w związkach, które również nam nie służą, ale boimy się nowych związków i niestety z punktu widzenia psychologicznego Często tak niestety właśnie jest, że boimy się, bo boimy się nowego otoczenia, boimy się znów wdrażać w nowe rzeczy, boimy się przechodzić po raz kolejny przez ten proces. Ja pamiętam, że kiedy poznałem się z Karolą, z moją żoną, to powiedzieliśmy sobie już po długim, długim czasie, że Boże, gdybyśmy mieli przechodzić po raz kolejny w naszym życiu przez ten cały proces poznawania się, poznawania naszych jakichś tam, nie wiem, wad, zalet, opowiadania o sobie, o tym, co się robi w życiu, o tym, co się lubi. Teraz mogę rzeczywiście powiedzieć z perspektywy czasu, że wiemy wszystko, może nie wszystko, no dużo o sobie, bo nie wiem, czy chcę wiedzieć wszystko, prawda? To są jakieś takie rzeczy, o których się często nie mówi nawet partnerowi, bo to są jakieś tam rzeczy, które na przykład omawia się z przyjaciółką, a nie z facetem, ale myślę, że to, co mam wiedzieć, to po prostu wiem. Natomiast boimy się zmian w związku, ponieważ boimy się nowego. Ale zastanów się proszę, czy to cię nie niszczy, czy to nie powoduje, że w pewnym momencie obudzisz się z takim przekonaniem, że zmarnowałaś bądź zmarnowałeś sobie życie. Że oto masz takie przeświadczenie, że jest już za późno, a szkoda. A szkoda, bo chciałam bądź chciałem trochę inaczej. Chciałam postawić wszystko na jedną kartę i wreszcie trochę tak się stać takim egoistą. Ale tylko po to, żeby ułatwić sobie wreszcie życie i zacząć pielęgnować swoje życie, zacząć pielęgnować moje myśli. I to otoczenie również będzie miało znaczenie. Jakiekolwiek by nie było teraz, jeżeli podejmiesz tą decyzję, że warto siebie zadbać, warto zadbać o swoje otoczenie i warto przekonać się co do zmian, które mogą być dla ciebie gwarantem lepszego samopoczucia, to myślę, że warto. Ale to ty musisz wiedzieć również. To ty musisz sobie odpowiedzieć na pytanie, czy boisz się rzeczywiście zmian i czy ta zmiana w twoim życiu jest tak straszna, jak ty kreujesz ją w twojej wyobraźni.